1 marca 1996 roku miała premierę pierwsza konsola, która tak naprawdę obsługiwała gry w 3D od Nintendo, a tak dokładniej to... No chodź! No. Nintendo 64. Debiut nie odbył się bez problemów, był kilkukrotnie odwlekany, gdzie w podobnym czasie na rynku zbierała już sukcesy konkurencja w postaci PlayStation 1 od Sony. A jednym z najczęściej wymienianych problemów był dziwaczny, trójzębny kontroler, który nie do końca każdy wiedział, jak obsługiwać. A ja powiem wam, że lubię go. Niby potrzeba trzech rąk, <laughs> żeby go używać, ale jakoś tak wygodny, wygodny. Ale nie można powiedzieć, że 64 została niezauważona, bo wraz z jej wyjściem twórcy dowieźli jedną z najlepszych gier platformowych w historii, która nie tylko była tak dobra w ówczesnym czasie, że dzieciaki posiadające PlayStation 1 prosili rodziców, aby zamienić je na 64, ale ustanowiła fundamenty pod całe spektrum gier zręcznościowych w trzech wymiarach. Mowa oczywiście o Mario 64, za którego głównie odpowiada sam Shigeru Miyamoto, jak zresztą przy większości gier z hydraulikiem. Ale jeszcze w 1995 roku, przed premierą konsoli, światło dzienne ujrzało tech demo, które zostało zaprezentowane na Shoshinkai, znanym również jako Nintendo Space World. Był to wczesny pokaz technologii wideo, który miał na celu ukazanie możliwości konsoli oraz przyszłości serii The Legend of Zelda na tej platformie. Reakcje były bardzo entuzjastyczne, ale wówczas demo było bardzo wczesną wersją technologii. Pojawiły się opinie, które podkreślały fascynację nową technologią 3D, ale również pewne obawy związane z tym, jak seria Zelda poradzi sobie z przejściem na nowy format. Wiele osób było podekscytowanych perspektywą, ale jednocześnie nie wszyscy byli pewni, jak zmiany wpłyną na tradycyjny styl gry. Przez następne lata Shigeru Miyamoto ze swoim zespołem pracowali przy Ocarina of Time, regularnie dzieląc się wynikami pracy z szerszą publicznością. Był to pierwszy moment, w którym gracze zobaczyli, jak gra będzie wyglądać w rzeczywistej rozgrywce, z bardziej dopracowaną grafiką, postaciami i animacjami. Poza oczywistymi różnicami w wyglądzie lokacji czy przeciwników, najbardziej zwrócić uwagę warto na animacje Linka, których jest więcej niż w finalnej wersji, do tego są wolniejsze. Zmienili to najprawdopodobniej, aby sterowanie postacią było bardziej responsywne, bo wyobrażam sobie granie taką wolną kluchą w grze, gdzie szybka reakcja w trakcie walki jednak ma znaczenie. Następny pokaz odbył się rok później, bliżej planowanej premiery i tam różnice są już mało widoczne, ponieważ produkcja była już na wykończeniu. Oprócz oczywiście Shigeru Miyamoto, wśród osób odpowiedzialnych za Ocarina of Time warto wymienić dwie osoby: Eiji Aonuma oraz Yoshiki Koizumi. Aonuma był drugim głównym reżyserem obok Miyamoto i to on odpowiadał za lochy oraz zagadki w nich. Koizumi z kolei był osobą, która przekuwała te wszystkie pomysły w kod, budując jednocześnie sposób, w jaki gracz wchodzi w interakcję ze światem gry oraz jego postaciami. Gdy Okaryna weszła do sklepów, recenzenci byli zgodni. Gra 10 na 10. Zachwytów po prostu nie było końca.
Dlatego między innymi jest to najlepiej oceniana gra na serwisie Metacritic. No spoko, spoko, fajnie, ale nikt już nie bierze pod uwagę tego, że ocenił ją tylko 22 serwisy. Dla porównania GTA 4, trzymające trzecie miejsce na tej liście, ma już ponad 80 tych recenzji. I nie twierdzę, że gra nie jest dobra, po prostu uważam, że żaden tytuł po 20 latach nie zasługuje na tą samą ocenę, co w dniu jego premiery. Ale do tego dojdziemy. Zaczyna się standardowo, snem przepowiedni bohatera o imieniu Link. Widzimy w nim księżniczkę Zeldę uciekającą konno przed głównym antagonistą Ganondorfem. Specjalnie wyróżniłem imiona, bo nieraz nasłuchałem się od ludzi, że osoba, którą gramy, to Zelda. No bo przecież The Legend of Zelda. Dowiadujemy się, że Link jest chłopcem mieszkającym w lesie i w końcu doznaje zaszczytu, jakim jest przyznanie mu wróżki przez miejscowego szefa wioski, gadającego dąbu czy tam świerku. Powiedziane nam jest, iż musimy się z nim spotkać, bo oczywiście ma coś ważnego do powiedzenia. I jak to w grach bywa, pierwsza lokacja jest w pewnym sensie tutorialem. Ale nie taki, jak to bywa dziś, gdzie jesteś rzucany w konkretne sytuacje, a potem obsypany okienkami ukazującymi, jak rozwiązać dany problem. No nie. Tutaj jest na tyle chaotycznie i nielogicznie rozwiązane, że nie raz i nie dwa będziesz siedział zadając sobie pytanie, ale co mam zrobić? Cała seria ma to do siebie, że często wymaga od gracza myślenia nieszablonowo, a przynajmniej na tyle inaczej, że do wielu rzeczy trzeba po prostu dojść samemu, kwestią prób i błędów. Lecz zapewne skończy się to na obejrzeniu jakiegoś poradnika, bo serio, niektóre rzeczy są po prostu nietłumaczone przez grę, a jak już to tak ukryte są te informacje, że jest mała szansa, iż na nie natrafisz, bo akurat tego ci potrzeba. Niech za przykład posłuży hookshot, czyli pistolet, który wystrzeliwuje hak, chyba tak to najprościej określić. No to zdobywamy go, ale gra już nie raczy tłumaczyć, jak działa i do czego służy. Masz samemu wydedukować to i samemu ogarnąć, że no przecież przyciąga cię do drewnianych rzeczy, co oczywiście jest wymagane, aby dostać się do jednego z lochów. I takich sytuacji jest wiele więcej. I powiem wam szczerze, że była to główna rzecz, przez którą odbiłem się, gdy po raz pierwszy grałem w tę grę. Naprawiła to, co ciekawe, wersja na 3DS-a, która jest w pewnym sensie remasterem, ale o wydaniach jeszcze sobie porozmawiam, bo ja osobiście mam przynajmniej ze 3 jej wydania. Przed wejściem na audiencję u gadającego drewienka stoi miejscowy cwaniaczek, co to ma się za lepszego od każdego pod każdym względem i nie puści nas, dopóki nie zdobędziemy miecza oraz tarczy. Tak jak mówiłem, cała wioska jest miejscem, gdzie mamy się nauczyć podstawowych ruchów, a przekazywane są one nam przez inne postacie.
Po wszystkim w końcu dochodzimy do pierwszego lochu, który znajduje się wewnątrz tego drzewa. Warto wspomnieć, że The Legend of Zelda słynie ze swoich dungeonów, ale na początku wyglądało to troszeczkę inaczej. Pierwsza część, wydana jeszcze na NES-a w roku 86, zawierała je, lecz nie stanowiły one główny element rozgrywki. Świat był mocno otwarty i to od gracza zależało, w którym kierunku chciałby pójść. Ale przełomem w całej serii okazała się trzecia część o podtytule A Link to the Past, wydaną dopiero w 91 roku na następną generację konsol. To tutaj powstała formuła, która następnie była powielana przez lata, aż do premiery Breath of the Wild na Switcha, która na nowo ustanowiła reguły gry. Lochy od teraz nie były tylko pokojami z potworami, ale zawierały sekrety do znalezienia, zagadki do rozwiązania i jeden główny przedmiot, czasami jest łuk, czasami lampa albo bomby. Jeśli zdobyłeś tutaj taki przedmiot, wiedz, że tutejsze łamigłówki, jak i ostatni boss będą wymagały, byś nauczył się używać go środowiskowo oraz przeciwko wrogom. W Okarynie ta formuła została dopieszczona do niemalże perfekcji i większość czasu to właśnie w nich będziesz przesiadywał. Każdy z nich to mała metroidvaniowa lokacja wymagająca nierzadko backtrackingu, a moim ulubionym jest tak zwany Forest Temple, gdzie w sali głównej ukazują nam się duchy rozchodzące się w różne strony, które zmuszeni jesteśmy złapać, by te z powrotem naprawiły windę prowadzącą do bossa. Po drodze zdobywamy łuk, któryż to oczywiście nam w tym pomoże. Ostatnim i zaraz najsilniejszym przeciwnikiem okazuje się jeździec przeskakujący nad areną między obrazami. Klimat całej lokacji, jak na nazwę przystało, jest mocno leśny i to widać, a muzyka dodaje takiej nutki tajemniczości, zaniepokojenia do całej otoczki. Wiadomo, świątyń jest znacznie więcej, łącznie ponad 10. Leśny to tylko jeden z przykładów, ale jest jeszcze wodna, ognista, pustynna, jak i lodowa. Wszystkie te lokacje opierają się na tym samym schemacie, o którym mówiłem wcześniej. Poza wymienionymi już świątyniami, tytuły z serii Zelda zawierają zazwyczaj jakiś element alternatywnego świata. A to mroczna jego wersja, odbicie, podziemia wielkości całej mapy, bliska lub daleka przyszłość. Jako iż opowiadam o grze mającej ponad 20 lat na karku, zakładam, że już dawno zaakceptowałeś, iż sypię spoilerami na lewo i prawo. Takim alternatywnym wymiarem w Okarynie jest przyszłość oddalona o 7 lat, natomiast Link nie przenosi się w czasie, lecz jego ciało zostaje zamrożone w specjalnej świętej komorze, a my tak po prostu budzimy się w tym samym ciele, lecz te 7 lat później. Dlatego gdy po raz pierwszy to robimy jako szczeniak, budzimy się w dorosłym, umieśnionym ciele. Dodam, że możemy się między tymi dwoma światami dowolnie przemieszczać. Nintendo bawi się tym elementem nader często i choćby pierwsza rzecz, którą ujrzymy po wyjściu z kościoła, będącym jednocześnie przejściem do wspomnianej już świętej komory, jest zniszczony doszczętnie ryneczek przed zamkiem, gdzie wcześniej tkwiło tu życie. Ludzie handlowali, śmiali się, tańczyli, tak teraz widzimy kreatury rodem z horroru. I powolne odkrywanie tych wszystkich różnic to jest coś, co wyróżnia tę część na tle innych. Nierzadko będzie wymagane, byś zrobił coś jako dzieciak, by później mieć do tego dostęp jako dorosły.
Sadzonka zasadzona, która po 7 latach zaprowadzi cię do ułamka serca. Konstrukcje będące dopiero w budowie, w przyszłości są już wykończone i służą swoją funkcję w świecie. Nawet jeden dungeon wymaga od nas przejścia jednej połowy jako młody, a drugiej jako dojrzały. Pracownik na miejscowej farmie obarcza szefa za wieczne lenistwo. Jest wściekły, że to wciąż on musi harować, a ten drugi tylko leży brzuchem do góry. Odwiedzając go lata później okazuje się, że przejął siłą całe gospodarstwo rolne, służąc w tym czasie Ganondorfowi. Jest tego oczywiście więcej, ale zalecam po prostu samemu zagrać i się przekonać na własne oczy. Ale wróćmy na chwilkę do początku. Po pokonaniu pierwszego bossa świątynnego, naszym kolejnym zadaniem jest odwiedzenie księżniczki Zeldy w zamku Hyrule. Jak tylko wyjdziemy z lasu, naszym oczom okaże się pole Hyrule, będące w dużej mierze łącznikiem do wszystkich głównych lokacji w grze. Kiedyś robiło to wrażenie, tym bardziej oglądając intro, bo to po nim przemieszcza się Link, ale gdy już faktycznie sami tam dojdziemy, w rzeczywistości widzimy puste, niezbyt obszerne, kanciaste podwórko. No dzisiaj słabo to wygląda. Podoba mi się również, jak bardzo skorumpowany był już świat w przeszłości, bo gdy dochodzimy już do naszego celu, przed nami stoi przeszkoda, bo nie można tak po prostu sobie wejść, bo musimy jakoś obejść strażników, tak? Można to zrobić na dwa sposoby, ale jeden z nich to zagadanie do jednego przy bramie i poproszenie, aby ten ją otworzył. Na co on: tak, chcesz wejść? No dobra, dasz mi tylko 10 rupii i droga wolna. Strażnik bramy otworzył małemu chłopczykowi z mieczem bramę prowadzącą do zamku, gdzie w tej chwili odbywa się spotkanie ważnego człowieka z królem. Do zamku, gdzie przybywa księżniczka Zelda, strzeżona przez równie głupich gości, których można ominąć z palcem w dupie. A wiecie, ile 10 rupii jest warte? Około 6 dolarów. Gość nas wpuszcza za 6 dolarów. Muszą naprawdę źle płacić tym cieciom. A kojarzycie może serię Dark Souls? Gry te posiadają mechanikę zablokowania kamery na przeciwniku, by gracz mógł skupić się na walce bez ciągłego lawirowania prawą gałką odpowiedzialną za kamerę. A teraz zobaczcie, jak wygląda to w Okarynie. Zaskakująco podobnie, prawda? Nie jestem pewny, czy była to pierwsza gra z zaimplementowaną ową mechaniką, ale z pewnością najgłośniejszą w tamtym momencie. Słuchajcie, muzyka to jest jeden z najlepszych elementów tej produkcji. Jeżeli macie czas i chęci, polecam przesłuchać sobie cały podkład muzyczny na internecie, a tym bardziej jakieś covery zrobione przez zawodowe zespoły, bo to jest po prostu arcydzieło. A odpowiada za nią Koji Kondo. Odwalił mega robotę, bo cały soundtrack jest przecudny. Byłem zauroczony wręcz utworem przygrywającym w tle intra. To jest ten typ muzyki, który możecie sobie puścić z piwkiem w łapie, siedząc w wygodnym fotelu, rozmyślając nad sensem życia. Bez kitu. Fakt, że Koji wykonał przy użyciu okaryny tyle wpadających w ucho melodii, jest godne podziwu. A wiecie, jak wygląda okaryna? O tak.
Pełnią one zresztą ważną rolę w rozgrywce, gdyż z czasem Link uczy się coraz to więcej melodii. Niektóre są przydatne dla zaoszczędzenia czasu, bo nas teleportują, kolejne zaś ukazują ukryte przejścia, a inne są potrzebne, by ukończyć grę. No tak, ukończyć, bo jak się pewnie domyślacie, głównym zadaniem jest pokonanie Ganondorfa, ale poza tym karkołomnym zadaniem mamy sporo do roboty pobocznie. Nie są to zadania pokroju Wiedźmina 3, a bardziej jak coś, czym możemy się zająć, by nie czuć monotonii w przechodzeniu kolejnych lochów. Z grubsza są to minigierki, jak strzelanie z łuku do celu, puszczanie myszobomby do kosza, albo zwykłe łowienie, które zajmie wam dłużej niż się zdaje, bo to jest jedna z najmniej satysfakcjonujących minigierek, jakie widziałem. Ryba zawsze złapie się nie ta, co powinna, a jak już będziesz miał to szczęście, gra nijak nie wyjaśni, jak sprawić, by ta znalazła się w naszych dłoniach. Bardziej losowo już się nie da. W większości przypadków nagrodą za te wszystkie poboczne questy to ulepszenia do przedmiotów w kontekście liczby ich posiadania albo części serc, któreż to zwiększają nam maksymalne HP, a uwierzcie mi, że do ostatniego bossa będzie wam potrzebne, bo skurczybyk jest wymagający. Pierwsza jego faza może i nie, bo mamy tu powtórkę z Forest Temple, ale druga faza, najarzona efekciarskimi scenami, to już inna sprawa, bo tutaj jeden cios jest w stanie zabrać nawet do 3 pełnych serduszek. Także z czystym sumieniem mogę powiedzieć wprost, że zakończenie jest super, choć fabularnie, jak ktoś się wkręci w te całe podróże w czasie, pozostawia kilka pytań, na które co ciekawe próbuje odpowiedzieć następna część. Graficznie jest na tamte lata bardzo dobrze. W przeciwieństwie do gier z konkurencyjnej konsoli nie uświadczymy tutaj galaretowatych poligonów, ponieważ technologia w niej odpowiedzialna za obiekty 3D jest po prostu inna. Jedynie do czego mógłbym się przyczepić, to bardzo niskiej jakości tekstury wewnątrz budynków, bo co dziwne, niektóre mają płaską teksturę jako tło, a inne już normalne pomieszczenia zbudowane w 3D. I powiedzcie mi proszę, czy macie podobnie tak jak ja z jakąkolwiek inną grą. Mianowicie chodzi mi o to, że gdy gram w Okarynę, mam takie uczucie nostalgii, tęsknoty za czymś. Oczywiście nie ma to żadnego sensu, bo nie znałem tej gry, jak byłem młodszy, czy miałem tam 10 lat. Miałem wtedy inne gry, ale mimo wszystko jakby do tej części mam taki sentyment, nie wiem dlaczego, i tylko do tej konkretnej gry. Okej, przejdźmy sobie pod koniec do różnic w wydaniach i co generalnie polecam. Pierwsze wydanie to oczywiście te na konsolę Nintendo 64. Je polecam z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to oryginalne doświadczenie, z którym wiąże się fakt obcowania ze starą technologią i tego uczucia bycia retro. W mojej opinii jest to najlepsza wersja gry w kontekście starszych konsol pod warunkiem, że zakupisz sobie pada w dobrym stanie, bo to z myślą o nim Okaryna była tworzona. Jeśli chodzi o potencjalny zakup takiej konsoli oraz pada, jedynie na co polecam patrzeć, to na zużycie się gałki analogowej. Najczęściej ona pada pierwsza i może się zdarzyć, że nie będziecie w stanie choćby biegać postacią, bo analog już nie wykrywa mocnego wychylenia. Konsola za to była i jest pancerna, tam się autentycznie nie ma co zepsuć. To samo w przypadku gier będących na kartridżu.
Druga w kolejce jest wersja na GameCube'a z kolekcjonerskiego wydania dołączanego niegdyś jako bonus do zakupu innych gier na tejże platformie. Tutaj za to odradzam kupowanie tej kolekcji z myślą o graniu w Okarynę, a tym bardziej w Majora's Mask, czyli sequel. Nie rozumiem, co tu się zadziało, ale Okaryna w tym wydaniu jest praktycznie tym samym, co na poprzedniej generacji konsol, czyli w teorii słabszej, ale portowanie jej najwidoczniej poszło źle, bo cierpi ona na ogromne spadki klatek na sekundę i jak już wspomniałem, gra była tworzona z myślą o konkretnym padzie i w mojej opinii bardzo słabo nadaje się do innych, w tym tego od GameCube'a. Za to ciekawszą opcją na tę platformę jest wersja, która była dodawana do Wind Wakera jako bonus. Pierwotnie tworzona z myślą o dostawce do Nintendo 64 znanym jako DD64, koniec końców wylądowało na Gacka. Zawiera ona osobny tryb o nazwie Master Quest, który znacząco zwiększa poziom trudności. Nie tylko poprzez zmieniony mocno kształt każdego lochu, albo dodanie więcej bardziej wymagających zagadek, ale nawet podwyższeniu zadawanych nam obrażeń przez przeciwników. Jeśli szukasz wyzwania w serii The Legend of Zelda, to tutaj go znajdziesz. No i działa normalnie, w przeciwieństwie do poprzedniej kolekcji. Mamy też wydania cyfrowe na Wii U bądź Switcha, ale poza niewielkimi różnicami w grafice, niewiele o nich mogę powiedzieć. No, są łatwo dostępne oraz tanie, a to zawsze plus. Ale jeżeli chciałbyś spróbować Okarynę po raz pierwszy, a tym bardziej jeśli byłaby to twoja pierwsza Zelda, gorąco polecam Ci załatwienie sobie wydania na 3DS-a. Posiada ulepszoną grafikę, która co ciekawe wygląda obłędnie, jeśli odpalisz ją z efektem 3D konsoli. Sporo mniejszych czy większych zmian w mechanice dla wygody gracza, ale najważniejszym elementem tej wersji są kamienie, które dają realne podpowiedzi na temat tego, co w danym momencie powinieneś zrobić. Jest to autentycznie game changer względem innych wersji. A, no i ta wersja również posiada Master Questa, który dodatkowo sprawia, że widzimy świat w lustrzanym odbiciu. Mocno ryje banie, jeśli wcześniej poznało się standardowy widok. Jeżeli nie masz żadnej konsoli i w sumie nie masz zamiaru kupować, a mimo to zainteresował Cię ten tytuł, to masz szczęście, bo dość niedawno wyszła fanowska modyfikacja, która pozwala ograć Okarynę na PC. W wysokich rozdzielczościach, dużym klatkarzu, nawet do 144 fps, z ogromną liczbą udogodnień, czy nawet cheatów dostępnych w czasie rzeczywistym przy użyciu kilku kliknięć oraz obsługą większości współczesnych kontrolerów. Nazywa się ona Ship of Harkinian i jest dostępna w bardzo łatwy sposób. Wystarczy odwiedzić ich stronę i podążać za poradnikiem. Ale rzeczą, którą wręcz kocham w tej wersji, jest to, jak łatwo jest włączyć w nim randomizer. W zasadzie jest to również kwestia kilku kliknięć. Jeżeli nie wiecie, co to randomizer, już wyjaśniam. Jest to, powiedzmy, tryb gry, który sprawia, że przedmioty, miejsca, nawet przeciwnicy są losowi. Oznacza to, że nawet jeśli ograłeś grę już dziesiątki razy, to randomizer zmusza cię do poznania gry na nowy, nieznany ci wcześniej sposób. Porównać to można do gier roguelike, gdzie każde podejście różni się od poprzedniego. Także odpowiadając na pytanie, czy gra zasługuje na tą samą ocenę co w dniu jej premiery, czyli 10 na 10, odpowiadam Nie bardzo. Jakby okej, zbudowała ona fundamenty pod większości gier akcji w tamtych latach. Na dzisiejsze standardy jest ona dosyć mocno archaiczna i drewniana. Także żeby czerpać jakąkolwiek przyjemność z niej, trzeba mieć co z tyłu głowy, że jest to gra stara i retro. Mimo wszystko bardzo gorąco polecam po prostu spróbować, bo jest to moim zdaniem gra wszechczasów, którą każdy powinien znać. I jeżeli spodobał Ci się cały ten mój wywód i chciałbyś może zobaczyć podobny film, ale z sequela, daj znać w komentarzu. Dziękuję za wysłuchanie i hej!